Gra została zapisana i jak najszybciej kładźmy pierwszą pułapkę i chowamy się z powrotem. Rozkładanie tych pułapek, czekanie jest dość irytujące, jak już wspomniałem, ale obiecuję wam, że kolejne trzy osoby w patrol zabijemy inaczej niż za pomocą pułapki, żebyście się zbytnio nie nudzili, bo tego nie chcemy. Mam nadzieję, że dobrze rozłożyłem tą pułapkę. Nienawidzę tego, jak się nie udaje. Uff. Minimalnie, minimalnie się udało, nieważne jak, ważne, że się udało. Tak, rozkładamy pułapkę. Mam nadzieję, że też się uda. I chyba następną osobę też zabijemy zielonym beretem. Też nie będziemy czekać zbyt długo. Chyba nikt nie powinien ujrzeć tego, jak będziemy go zabijać. <laughs> Dobra. Tego zdejmujemy i będzie dobrze. Wstajemy, bo chyba nas nie powinni zobaczyć za tą niespodzianką. No idź ty, kurczę, no. Musimy delikatnie ją przesunąć, bo oczywiście nasz... Nie tu. Tu? Maybe. Możliwe. No nieważne, mam nadzieję, że się uda. Tym razem, bo... O Jezus. Mam nadzieję, że w przyszłości nie będzie, nie będziemy mieli takich problemów z zostawianiem tymi sidłami, a odcinki będą ciekawsze niż to się wydaje. No, no, no nareszcie, człowieku. Super, udało się. Zabieramy z powrotem nasze wnyki. Wnyki? Nie. Sidła, a nie wnyki, przepraszam najmocniej. Tak, teraz zabijemy tego oto żołnierza. Tu jest osoba patrolująca chyba, jeśli się nie mylę. I ona tu prawdopodobnie też dochodzi. I więc musimy sekundkę poczekać. Czy tak? Ona cokolwiek widzi? Chyba by zobaczyła, nie mam zielonego pojęcia, ale warto poczekać, żeby nic tam się większego nie stało. Ten żołnierz, który tu chodzi, nie widzi nic. Chyba że wejdziemy do tego budynku i on wejdzie do tego budynku, jak my tam jesteśmy, to nas zabije. Ale tak to nie widzi nic, zupełnie nic. Dlatego bez problemu możemy sobie obok niego chodzić. Łap. Yy, tak, zabiliśmy następnego żołnierza, zabieramy jego ciało i kładziemy tutaj. Yy, teraz zabijemy tego oto żołnierza. Zabijemy go znowu, musimy obejść skałę, tak jak poprzednio. A nie. Nie będziemy go zabijać. Dlatego teraz zabijemy C K M-istę. Jak to zrobimy? Saper. Yy, snajper, przepraszam, najmocniej. Myli, mylą mi się osoby. Ale musimy go zabić, bo by nas zobaczył, jak zabijamy tego żołnierza. A C K M-ista jest bardzo niebezpieczny.
O Jezus Maria. Ale dzisiaj mam farta. Mam nadzieję, że ten fart będzie mi towarzyszył do końca tego odcinka. R. Oj, super. Wziąłem nurka. No i właśnie mój fart się skończył. Dobrze, mamy jeszcze jeden pocisk, to akurat będzie idealnie na tego oto C K M-istę. I ruszamy. Nie mogę biec, jak wspomniałem wyżej, ponieważ ten patrol nas by zobaczył, a nie chce mi się patrzeć i na pociąg, i na patrol, dlatego wolę sobie się poczołgać. Udało się. Śpi. E, tak, e, teraz, teraz oczywiście zielonym beretem zabijemy tego oto tutaj żołnierza. E, tylko tu mam patrol. On co może zobaczyć, to nic nam nie grozi, bo on nie podniesie alarmu. Patrol też powinien zobaczyć, nie zobaczył, to jeszcze lepiej dla nas. Tak, e, i teraz będzie również niespodzianka mała. Tylko zapiszemy pierw grę. Gra zapisana, czas na niespodziankę. Potrzebujemy naszego kierowcę. Po co? Niestety czołgiem nie możemy przejechać przez most, ponieważ tutaj mamy zasieki. Chyba tak to się nazywa, nie pamiętam dokładnie. Więc musimy to zrobić trochę inaczej, ale będzie również bardzo fajnie. W końcu zaczniemy trochę strzelać. Czemu kierowcą? A, zauważcie, że w tej misji kierowca nie ma swojego karabinu ma- maszynowego. Jest on dostępny z jednej z tych skrzyń, ale to jak zawsze, za chwilę. Przejmujemy C K M. Przejęcie C K M-u jest fajne. Bardzo to lubię. I zabijamy. Zostaliśmy ranni raz, to się nic tam nie stało wielkiego. Ale jak widzieliście, super ich zabiliśmy. Jeśli się nie mylę, to przybiegnie jeszcze jedna osoba. Chyba ten oto żołnierz. Nie, nie przybiegł. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Nieważne. Dalej, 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 dalej musimy zabić chyba tych. No, nieważne, nie zobaczył. Myślałem, że zobaczy. No nic. Yy, tak, dalej. Teraz zneutralizujemy wyżej wspomniany pociąg. O, jednak zobaczył. Patrzcie jaki. Już chciałem sobie iść, a tu taka niespodzianka. No nic, no w sumie dobrze. Tego oczekiwaliśmy, to dostaliśmy. Yy, zneutralizujemy pociąg. Jak to zrobimy? Tym oto motocyklem.
Pociąg to, że nie będzie jeździł, to nam się przyda. Nie będziemy musieli zwracać na niego większej uwagi. Czy on nam przeszkadza bardzo? Tak, naprawdę przeszkadza. Dobra, po zabiciu tamtych za pomocą C K M-u uleczymy trochę naszego kierowcy. Kierowcę. No i uleczymy też naszego zielonego bereta. Jak już mamy przy sobie kierowcę, który ma zestaw pierwszej pomocy, to też tego użyjemy. Jak widzimy, damek, dawek, dawek, dawek jeszcze mamy dość dużo. Koło, super. Więc ruszamy dalej. Zapis- W tej misji bardzo dużo i często zapisuję grę, ale jest to spowodowane tym, że misja jest naprawdę trudna i bardzo dużo się w niej dzieje i musimy być w wielu miejscach. Dlatego to czynię. Tak, teraz zabijemy gościa z ciężarówki za pomocą pułapki. Granaty nam się przydadzą, oczywiście, też w fajny sposób. Jak wspomniałem, dzisiaj będzie się działo naprawdę dużo i nie okłamuję was. Czekam, aż gościu z ciężarówki wróci, bo zamierzamy się, zamierzamy zabić tego oto żołnierza i tutaj tego towarzysza. Wpadł w pułapkę. Myśla, myślałem przez chwilę, że ją ominie, ale szczęście nam jeszcze dopisuje. Tak, czołgając się, czołgając, zabijamy, zabijemy tego oto żołnierza. Ten to zobaczy na pewno. I bardzo dobrze. Tego właśnie chcemy, żeby to zobaczył. Pamiętajmy, że tu jeszcze chodzi patrol. I chyba to był błąd, że tak zrobiliśmy. No nic, no będziemy musieli przeczekać chwilę ten patrol. On nic nie zrobi, nie podniesie alarmu. Trochę inaczej chciałem to zrobić, ale jak już patrol to zobaczył, to będziemy musieli chwilę poczekać na tego żołnierza, aż wróci. Ale to dla nas nic strasznego. A potem niestety znowu będziemy musieli chwilę poczekać. Albo wiecie co? Nie, nie będziemy czekać. Zabijemy ten patrol w inny sposób i nie będziemy musieli czekać. Yy, tak, zawołamy tego naszego żołnierza, robiąc ślady na śniegu. On powinien te ślady ujrzeć. No chodź tu do mnie, no. Przecież wiem, że chcesz. Chodź tutaj. Powinien te ślady zobaczyć. Tak jest, w końcu. I idealnie. Yy, tak, jak wspomniałem, nie będę czekał na ten patrol, aż go zabijemy. Dlatego zrobimy im małą niespodziankę w plecy. Po prostu wjedziemy w nich ciężarówką i tyle. Brutalne, ale skuteczne.
<clears throat> Oni pewnie przybiegną do, do tego ciała, żeby zobaczyć, co tu się stało, co tu się stało, jak zawsze pobiegną dalej. O nie, no super i mimo wszystko. Musimy na to uważać, ponieważ oni mają karabiny maszynowe. Jak, jak nie trafimy za pierwszym razem, no panowie i panie, idealnie. Yy, tak, zabiliśmy już tych, co oczywiście zaraz zrobimy, zapiszemy grę, ale teraz nic nam nie grozi, więc pojawimy się wszystkimi naszymi żołnierzami w tym oto miejscu. Co dostaniemy, to zaraz zobaczycie. W sumie dobrze, że zabiłem tych, ten patrol za pomocą ciężarówki, bo żeby oczekiwać, jakbyśmy trafiali w nich znowu naszymi, z naszą pułapką, a moje umiejętności trafiania tą pułapką są na wysokim poziomie, więc dobrze, że tak zrobiliśmy. Jak jesteśmy wszystkimi, wszystkimi tutaj, zapisujemy grę. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać, że tak często teraz zapisuję tą grę. I tak, zauważcie, że nie mogę każdym komandosem wziąć tych skrzynek. Każda skrzynka odpowiada każdemu komandosowi. Ten akurat y, nasz snajper dostał y, trzy strzały z naszego karabinu snajperskiego. Y, tak, y, saper dostał zegar, y, bombę z zapalnikiem czasowym i granaty. Nie pamiętam, ile mieliśmy na początku, więc nie wiem. I dostaliśmy karabin maszynowy. Tak, co dalej? Y, udało nam się zabić trzyosobowy ten y, patrol. Teraz biegniemy do naszego obozu. Biegniemy, biegniemy. Jak obiecałem, będziemy rzucać granatami. Nie okłamałem was. Bierzemy granat. Granat, nie wiem jaką literkę, więc wezmę ręcznie. Jedna bomba poszła. Biegną, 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 biegną. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę zrobić jedną rzecz. Postoją. Zabiliśmy czterech. To i jeszcze raz rzucimy i tak granaty chyba nam nie będą już potrzebne. Więc zabiliśmy całą piątkę. Super. Co ruszamy dalej? Dalej ruszamy. Tego oto żołnierza zabijemy za pomocą naszego zielonego bereta. Nie będę teraz zapisywał, bo rzucenie dwoma granatami to nie wymaga jakichś tam większych umiejętności i prawie zawsze się udaje. Tylko czasami można się chyba udać, żeby zabić tych pięciu naraz z jednym granatem, a nie korzystać z dwóch. Ale to nic takiego. Zabiliśmy gościa przy bramie. Bierzemy z naszego snajpera. Tak, tutaj jest trochę, ich jest trochę, tutaj mamy nawet C K M-istę. Tutaj mamy również żołnierza. Go zabijemy w też fajny sposób, który można fajnie wykorzystać. Znaczy fajny. Normalny sposób, nie tam jakiś on niezwykle, niezwykle fajny.
Ale w nietypowy, tak powiem. Bo moglibyśmy go zabić snajperem, moglibyśmy go zabić yy, podbiegając i strzelając, ale zabijemy go, jak to robił cisi zabójcy. Akurat dzisiaj nasza cichość, jeśli można tak to nazwać, nie wychodzi nam zbytnio. Ale to nic takiego. Yy, tak, yy, dalej, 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 dalej. Mamy jeszcze dwa pociski, więc je wykorzystamy. Ten żołnierz. Ten żołnierz będzie naszym kolejnym celem. On nas nie widzi, jak leżymy. Jak przy-, przygotujemy yy, lunetę, to jeszcze leżymy, ale jak tylko strzelimy, strzelimy, to on kuca, więc i tak jest dla nas na rękę. Teraz zobaczył to ten żołnierz i ten. To oczywiście snajper. O, dzisiaj snajper ma wzięcie, widzę. No nic, no nic, nic takiego. Yy, tak. Yy, teraz zabijemy tego, to żołnierza, jak widzimy, jest już koniec misji, jestem z tego bardzo zadowolony. Bo jak wspomniałem już kilka razy, misja jest bardzo długa i bardzo trudna. Yy, teraz bierzemy naszego nurka i biegniemy w to oto miejsce. Czemu? Bo możemy tu sobie zejść, przypłynąć i nie będziemy musieli się obawiać tych oto dwóch żołnierzy. Jeżeli nasz snajper miałby jeszcze dwa pociski, to byśmy mogli z nim C K M-istę. Tak, to byśmy musieli kombinować. Tak, bo jakbyśmy chcieli... Nie, czekaj! Bo nacisnąłem w drugim kierunku. O, już słyszałem. E, tak, e, co ja tam mówiłem? Nie, już wam tłumaczę dalej, tylko sobie tutaj nacisnę, żeby płynął. E, byśmy musieli kombinować, bo jakbyśmy chcieli podejść w to miejsce i obkrążyć tego C K M-istę, prawdopodobnie ten żołnierz by nas zobaczył? Nie, nie zobaczyłby nas. Dobra, nieważne. Chciałem być mądry, nie udało się. Ale zabijemy go po prostu inaczej niż zawsze i też będzie fajnie. Wychodzimy naszym płetwonurkiem i za pomocą noża zdejmujemy tego. Zdejmujemy tego. I moi mili państwo, właśnie skończyliśmy misję pod względem przeciwników. Zostało nam tylko dokończyć ją i rozwalić, zniszczyć budynek, który jest naszym dzisiejszym celem. Co uczyni oczywiście saper. A gdzie jest nasz saper? A, nasz saper z granatami, to jest tam. Wszyscy już prawie są na łodzi, znaczy przy łodzi. Niech oni sobie wsiadają. No wchodźcie, wchodźcie. Jest nasz saper. Spokojnie sobie idzie, niczego się nie obawia. Kładziemy bombę, uciekamy, bo to jest bomba z zapalnikiem czasowym. Patrzymy, jak pięknie wygląda rozwalony budynek niemieckiej siedziby. I wskakujemy do łodzi.
Udało się. Udało się przejść kolejną misję. Mam nadzieję, że tutaj równie w moim głosie, w moich informacjach, w moich słowach nie było głupot. Strasznie się tego obawiam, jak nagrywam te filmiki. Yy, ale nie wiem, jakoś pod tym, pod wpływem stresu gadam wiele głupot i rzeczy, których nie powinienem gadać. Mam nadzieję, że tego nie czynię yy, teraz. No to co? Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na odcinek piąty. Wesołych świąt. Nagrywam ten odcinek w niedzielę ósmego kwietnia. Są święta, jest Wielkanoc. Wesołych świąt. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.